Maria Saal. siedemnaście kilometrów na północ od Klagenfurtu, stolicy Karyntii w Austrii, znajduje się Maria Saal. Miejscowość znana jest z zabytkowego kościoła pielgrzymkowego Marii Himmelfahrt, czyli Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Marienkirche, Kościół Maryjny lub w skrócie Maria Saaler Dom. Poznajmy jej bogatą historię i architekturę. W piętnastym roku przed naszą erą Rzymianie zajęli kraj aż do Dunaju. Na tym terenie powstała rzymska prowincja Noricum. Na pobliskim Magdalensbergu odkryto pozostałości osadnictwa celtyckiego i rzymskiego, które było centrum handlu żelazem noryckim. Później ludność wyemigrowała do nowo powstałego prowincjalnego miasta Virinum. Chrześcijaństwo przybyło do Noricum w trzecim wieku wraz z rzymskimi urzędnikami, kupcami i żołnierzami. W piątym wieku w Karyntii znajdowało się siedem kościołów chrześcijańskich. Około sześćsetnego roku najechali kraj Słowianie, którzy sami z kolei zostali wypędzeni z Panonii przez Awarów. Chrześcijaństwo zeszło do podziemia. Około siedemset czterdziestego roku miejscowy książę Borut zwrócił się do króla Bawarii o pomoc w walce z Awarami. Pomoc została udzielona, ale Karantania, tak nazywano wówczas Karyntię, została uzależniona od Bawarczyków, a później od Franków. Kościół w Karyntii należał teraz do prowincji kościelnej Salzburga. W tysiąc osiemset jedenastym roku Karol Wielki wyznaczył na rzece Drawie granicę między archidiecezją Salzburga a patriarchatem Akwilei. Wergiliusz, następca świętego Ruperta z Salzburga, wysłał biskupa Modestusa z duchowieństwem do Karantanii. W ten sposób rozpoczęła się ponowna praca misjonarska na tym terenie. Modestus rezydował właśnie w Maria Saal, gdzie do dziś czczony jest jego grób i jemu przypisuje się budowę pierwszego poświadczonego kościoła w Maria Saal. Świątynia została prawdopodobnie zbudowana w tym miejscu około siedemset pięćdziesiątego trzeciego roku, dlatego Maria Saal jest jednym z najstarszych kościołów w Karyntii i punktem wyjścia do pracy misyjnej na tym terenie w epoce Karolingów. Było to centrum ponownej chrystianizacji Karyntii, dlatego do dziś nazywana jest Dom, czyli katedrą. Tradycja, że biskup Gurk jest także prepozytorem Marii Saal, jest kontynuowana do dnia dzisiejszego.
Miejsce to pozostawało centrum kościelnym i siedzibą biskupów misyjnych do dziesiątego wieku. Po dziewięćset czterdziestym piątym roku obszar ten przeszedł pod bezpośrednią administrację Salzburga. Maria Saal początkowo pozostawała religijnym centrum Karyntii aż do tysiąc siedemdziesiątego drugiego roku, kiedy dla tego rejonu został mianowany nowy biskup Günther von Krapfeld, rezydujący w Gurk. Niewielki obszar został przydzielony do nowej diecezji, jednak większość posiadłości Karyntii nadal pozostawała bezpośrednio pod administracją kościelną Salzburga. Od tego momentu Maria Saal nie odgrywała już kluczowej roli w dalszym rozwoju diecezji. W międzyczasie czasowo przyłączona została do miejscowej diecezji Lavant tysiąc trzysta sześćdziesiąt pięć i lata tysiąc siedemset osiemdziesiąt jeden do tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć. Jednak najdłużej kościół z Maria Saal należał do archidiecezji salzburskiej, dopóki nie zrezygnowała ona z posiadłości w Karyntii w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku na rzecz diecezji Gurk. W trzynastym wieku pierwszy kościół z czasów świętego Modestusa został zastąpiony przez romański kamienny kościół. Odgrywał on ważną rolę w średniowieczu w uroczystościach, które towarzyszyły ustanowieniu książąt karynckich. Odbywała się tutaj uroczysta msza między oficjalnym ustanowieniem księcia na pobliskim Herzogstuhlu i przyjmowaniem przez nowo ustanowionego księcia hołdów lenników. Nie zachowały się żadne pozostałości pierwotnego kościoła karolińskiego i romańskiego. Obecny obronny kościół jest późnogotycki. Został zbudowany w latach tysiąc czterysta trzydziesty do tysiąc czterysta pięćdziesiąt dziewięć. Jest trzynawowy, posiada trzy chóry i skrócony transept. Również w ciągu piętnastego wieku ufortyfikowano zabudowania kapituły. Od tysiąc czterysta sześćdziesiątego trzeciego roku Maria Saal ze względu na zagrożenie ze strony Turków została zabezpieczona rozległymi fortyfikacjami, aby uchronić okoliczną ludność, zazwyczaj rolniczą, przed najazdami tureckimi. Fortyfikacje zachowały się do dnia dzisiejszego. Dzięki nim Maria Saal pozostała nietknięta podczas najazdów tureckich w latach tysiąc czterysta siedemdziesiąt trzy do osiemdziesiąt dwa. Tylko raz została zdobyta w trakcie oblężenia przez węgierskich najemników w tysiąc czterysta osiemdziesiątym drugim roku.
Pośród budynków przylegających do kościoła zauważamy kostnicę. W centrum znajduje się okrągła kaplica chrzcielna z piętnastego wieku, otoczona dwupiętrową galerią arkadową. Mimo że konstrukcja posiada dziewięć rogów, nazywana jest ośmiokątem. Przed kostnicą wznosi się gotycka kolumna z tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego siódmego roku. Po wielkim pożarze z czwartego listopada tysiąc sześćset sześćdziesiątego dziewiątego roku przebudowano kościół w stylu barokowym, a nowo wybudowane wieże otrzymały barokowe cebulowe kopuły zamiast starych spiczastych dachów. Wewnątrz nowy ołtarz główny został ukończony w tysiąc siedemset czternastym roku. Jednolity późnogotycki budynek kościoła charakteryzuje się widocznymi z daleka dwiema wieżami. Wiatrowskaz na wieży północnej został zaprojektowany jako monogram Jezusa, a na wieży południowej jako monogram maryjny. Freski z tysiąc sześćset siedemdziesiątego drugiego autorstwa Matthiasa Grafensteina na południowej ścianie zewnętrznej przedstawiają scenę z Górą Oliwną i świętego Krzysztofa. Sacra Conversazione można zobaczyć w przedpokoju południowego portalu. Po południowej stronie zewnętrznej i w przedsionku południowego portalu wmurowane jest lapidarium z ponad trzydziestoma płaskorzeźbami i nagrobkami, z których część pochodzi z Virunum, stolicy rzymskiej prowincji Noricum, funkcjonującej do około czterysetnego roku. Płaskorzeźby zostały znalezione w okolicy. Druga część epitafii pochodzi z czasów chrześcijańskich aż do dziewiętnastego wieku. Należy zwrócić uwagę na rzymskie reliefowe przedstawienia wilczycy z bliźniakami Romulusem i Remusem, podróż zmarłego do podziemi, zwanego dyliżansem, czy scenę triumfu Achillesa ciągnącego zwłoki pokonanego Hektora. Warte zobaczenia są kamienie nagrobne rodziny Kojczach z czerwonego marmuru, przekazane około tysiąc pięćset dziesiątego przez rodzinę von Keutschach. Przedstawiają one męża boleści, ukrzyżowanie i koronację Maryi.
Na drzwiach portalu południowego znajdują się gotyckie okucia żelazne z piętnastego wieku, przedstawiające lwy i orły. Po obu stronach portalu zachodniego znajdują się ostrołukowe okna z gotyckimi witrażowymi rozetami z lat tysiąc czterysta trzydziestych do czterdziestych. Przedstawione są tam anioły z puzonami. Wnętrze pseudobazyliki mierzy około pięćdziesiąt metrów na dwadzieścia przy wysokości około dwudziestu siedmiu metrów i charakteryzuje się silnymi kontrastami świetlnymi. Nawa wygląda raczej ponuro, ale przestrzeń ołtarza głównego jest wypełniona światłem. Nawa główna nakryta jest siatkowym sklepieniem żebrowym, nawy boczne sklepione żebrami gwiaździstymi. Na polach sklepienia w nawie głównej na freskach przedstawiono drzewo genealogiczne Jezusa z tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego. Jego przodkowie i cztery matki wymienione z Ewangelii Mateusza wyrastają jakby z alpejskich kwiatów. Drzewo genealogiczne zaczyna się na zachód od sklepienia nawy i przedstawia Adama i ewangelistę Mateusza, który jest przedstawiony jako człowiek bez brody ze zwojem i gęsim piórem. Uważa się, że nieznany artysta przedstawił się tutaj. Ołtarz główny jest dwukondygnacyjnym barokowym ołtarzem gabinetowym. Został podarowany w tysiąc siedemset czternastym roku przez Klemensa grafa von Kaiserstein i jego żonę. W centrum znajduje się cudowny kamienny posąg Madonny z Dzieciątkiem z tysiąc czterysta dwudziestego piątego roku, który jest czczony w sanktuarium i nazywany jest przez pielgrzymów Słodkim. Od lewej do prawej pozłacane figury przedstawiają papieża Grzegorza Wielkiego, apostołów Piotra i Pawła i świętego Ruperta. Górny obraz przedstawia Trójcę Świętą. Po obu stronach znajdują się święci Barbara i Katarzyna oraz figura świętego Floriana. Łuk triumfalny przedstawia sąd ostateczny. Maryja i Jan Chrzciciel oraz aniołowie są przedstawieni we fresku, natomiast w pełni plastyczna postać Chrystusa jako sędziego świata znajduje się w okrągłym otworze. W nawie północnej znajduje się późnogotycki drewniany ołtarz z Arndorfu, przedstawiający ukoronowanie dziewicy. Nazwa ołtarza pochodzi od kościoła filialnego w Arndorfie, gdzie najpierw się znajdował. Powstał około tysiąc pięćset dwudziestego roku i przypisywany jest mistrzom Lukasowi i Heinrichowi Tausmann z Villach.
Warty zobaczenia jest fresk zdobiący prawą ścianę. Przedstawia uratowanie apostoła Piotra na jeziorze Tyberiadzkim. Został namalowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku przez Herberta Böckla, który nadał Piotrowi rysy Lenina. Bogata dekoracja ambony ukazuje z jednej strony ojców Kościoła, a z drugiej gloryfikację świętego Jana Nepomucena. To dzieło Johanna Pachera z tysiąc siedemset czterdziestego siódmego roku. Ołtarz w tak zwanej Sachskapelle w północnej ścianie lewej nawy, ofiarowany przez Barbarę Sachs, przedstawia późnogotycką grupę ukrzyżowania z około tysiąc pięćsetnego roku. Dusze w czyśćcu poniżej są późniejszym dziewiętnastowiecznym dodatkiem. Rzeźbione postacie niewinnych dzieci leżą za szklanym oknem predeli. W Sachskapelle pod romańskim ołtarzem znajduje się sarkofag świętego Modestusa, założyciela kościoła w Maria Saal. W zachodniej części nawy północnej znajduje się murowana misa z fontanny z Wirynum, która służyła jako chrzcielnica. Trzyczęściowe barokowe organy zostały ukończone w tysiąc siedemset trzydziestym siódmym roku przez organomistrza Johanna Martina Jägera z Klagenfurtu. Południowa attyka galerii jest nadal gotycka, natomiast części środkowa i północna zostały przeprojektowane w stylu barokowym. Kościół posiada sześć dzwonów z osobnym dzwonem śmierci zawieszonym w wieży dachowej. Najciekawszy to dzwon Maria Saaler. Jest to największy dzwon w Karyntii. W tysiąc sześćset osiemdziesiątym siódmym roku z armat pozostawionych przez Turków Matthias Landsmann odlał ten dzwon o masie ponad sześć tysięcy kilogramów.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.